Moi drodzy, witam Was w dzisiejszym odcinku na kanale Niebieska Jagódka. W tym właśnie odcinku na BlockStarPlanet będę przechodziła parkury razem z Diripl oraz ze slonik 322. Slonik 322. No i będziemy zapraszać się na różne parkury. Będziemy porozumiewać się przez czat, więc napiszę do nich, kto pierwszy wybiera parkour. No, więc tak, już właśnie to są one. To są moje koleżanki. I właśnie będę z nimi przechodziła parkour. Tylko musimy właśnie wybrać parkour i muszę się z nimi skontaktować w tej sprawie. Więc muszę... No, dobrze, więc słonik wybierze i słonik nas na ten parkour zaprosi, więc musicie chwilkę poczekać. Dobrze, więc słonik wybierze, tak jak właśnie mówiłam, nas zaprosi. Będziemy zaraz już ruszamy do tego, żeby razem przechodzić parkury z Diripl oraz ze Slonik. Dobrze, więc Slonik sobie tutaj wybiera. Ładny jest ten Nexus. Możecie, jak chcecie, zobaczyć sobie mój odcinek właśnie, jak opisuję właśnie tą nową aktualizację, pokazuję wam nowości. Bardzo zapraszam do oglądania mojego kanału. Dobrze, więc Slonik nas tutaj zaprasza. No, więc dołączamy. Dobrze, więc idziemy na taki jakiś czerwony parkour. Nie wiem, jakiej jest trudności. Z tyłu są klucze chyba. Więc idziemy, taki jest czerwony. Tutaj jest Diripl. One jeszcze chyba idą po klucze, chociaż slonik już chyba poszedł. Dobra, więc... No, tu jest slonik. To slonik sobie tam jeszcze idzie po klucz. Chyba zapomniała. Dobra, slonik wraca. Slonik się spaliła. O nie! Slonik się spaliła. Dobra, tutaj już one są, więc idziemy. O. No, właśnie nie wiem, gdzie one teraz są. One są chyba tam na dole.
Slonik napisała a, więc chyba się spaliła. Oj, spadłam teraz ja. Nie, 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 nie. O nie, nie spaliłam się. Dobrze. Ale mam tylko 3 życia, będzie ciężko. Nie! O, udało mi się. No, slonik zacina, więc może to jest spowodowane tym, że tak się spala. No, ale no mi jakoś idzie. Nie wiem, kiedy one do mnie dojdą, te dziewczyny właśnie. Czekam, aż spadną. No i ten filmik będzie taki, że po prostu każda z nas wybierze jeden parkour i go przejdziemy. Jakbyście nie wiedzieli, ile tutaj będzie parkour. No, nie wiem, czy już spadły, czy nie. To ja poczekam może na tym wyższym piętrze. Tylko jedno życie mi zostało, ciężko. Dobrze, już jestem na górze. To teraz mówiłam, że na niej tutaj poczekam, więc poczekam jeszcze, tylko się dopełnię tymi jagodami. No, jagody to ja. Ja jestem niebieska jagódka, ja jestem jagodą. Nie wiem właśnie, czy tutaj mam spadać, czy co? Lepiej nie. A może? Napiszę do nich, gdzie są. O, jest slonik, ale slonik się znowu spaliła. Chyba jednak pójdę na ten dół. Co jeżeli tam jednak coś jest? No, to jednak tam nic nie było i tylko się zmarnowałam, no ale trudno. Dobra, więc po prostu ja już idę na górę. Zobaczymy, no każda niestety będzie przechodziła w różnym tempie. O, tu jest Diripl. Tu jest Diripl, czyli chyba czekamy na słonika. No, więc czekamy. O, już slonik jest. Więc już slonik do nas idzie. Troszeczkę się spaliła, no ale jej ścina. Też jak skacze, to tak właśnie widać, że tak idzie powoli. Więc trudno jest przechodzić parkour. Teraz znowu napisała, że jej ścina. No współczuję. Czekam, aż spadną. Slonik już spadła, Diripl jeszcze też spadła, więc możemy iść dalej.
Dobrze, teraz mamy taki wyciąg. I teraz tutaj na dół i skok. Jesteśmy na drabince. Teraz tutaj mamy też takie do skakania. No i tutaj właśnie poczekam na dziewczyny. Slonik już jest, Diripl idzie, możemy już iść w dół. Ja się na takich schodach staram jak najwięcej spaść w dół. Przechodzę parkour równo ze slonikiem. Gdyby slonik nie miała problemów internetowych, to na pewno przeszłoby dużo szybciej. Bo jest bardzo dobra w parkurach, chyba nawet lepsza niż ja. No, tutaj mamy teraz bramę, tylko czy Diripl idzie? No, jest już Diripl, więc chodźmy dalej. No, tutaj spadamy sobie, bierzemy, mamy punkt kontrolny. Kiedyś się nazywał Kryształ, ale wszystko w moim najnowszym odcinku o tej nowej aktualizacji. No, Olga napisała, ścinam jak nic, help. Help, czyli pomocy, jakbyście nie wiedzieli. Czekam na dziewczyny. Chyba slonika nie ma, bo tam widzę Diripl. Diripl już do mnie idzie. Slonik napisał, żeśmy nie czekały, dobra. Więc idziemy do teleportera. Nie wiem, czy idą za mną, czy nie. Nie idą. Właśnie nie wiem, czy czekam na słonika. No dobra, więc czekajmy. Tak, no więc właśnie w tym poprzednim odcinku są różne rzeczy o aktualizacji, właśnie jakieś tam nowe funkcje emotek, jak już widzieliście, że Diripl ustawiła tutaj właśnie uśmiechniętą buźkę, to dużo emotek odkryliśmy. No więc slonik mówi, że możemy iść, więc chodźmy. Tutaj mamy takie przeskakiwanie ze ścianki na ściankę. I co, i tutaj nie ma żadnego skoku? Jak sobie po prostu mamy skoczyć? No tak, jakoś się dało, tylko... Ojejku! Spaliłam się. No to musimy od punktu kontrolnego.
No i znowu jesteśmy tu, tylko czy Diripl za mną idzie? O, już tutaj widzę, że Diripl przyszło, więc sobie skaczemy. Teraz postaram się stracić mniej żyć. Mam nadzieję, że mi się to uda. O. Slonik coś napisała, jakieś syzywu, tylko nie wiem, co to znaczy. Więc właśnie nie wiem. No i tutaj mamy uleczenie, to poczekam na nie, uleczając się przy okazji. Diripl też się uleczy, no niestety ze slonikiem przychodzić nie możemy, z tym, że ma ona straszne problemy z internetem. Ja już się uleczyłam, tylko teraz czekam na Diripl. A nie wiem, dlaczego teraz się spaliłam. Nie wiem, nie chce mi się dopełnić do tych żyć. Dobrze, więc teraz mamy trójkąty. Ja lubię te trójkąty. Ciężko jest się na nich spalić. Dobrze, i teraz wylądowaliśmy na takiej platformie. Nie wiem, gdzie jest z niej wyjście. Ale tu. O, kryształ. Dobrze, więc chodźmy. Trochę się spaliłam na tej smole. O, różowe uleczenie. Zapomniałam o tym wspomnieć w aktualizacji, więc wspominam teraz. Mamy różowe uleczenie. Oj, kule we mnie trafiły. Mam tylko jedno życie. Ojejku, spaliłam się. Wielka szkoda. No, jestem trochę daleko. Oldze slonikowi właśnie tak ścina mocno. Dosyć.
Nie wiem, co mam teraz zrobić, jak te kule tak tutaj trafiają. Dobra, to czekamy. Dobra, musimy, no... Więc muszę się skontaktować ze slonikiem, ten odcinek już trwa trochę za długo. Więc tak, teraz no niestety nie udało się ze slonikiem i z Diripl nam tak porozumieć za bardzo. Musiałam wyjść niestety z parkouru. No więc nie udało nam się przejść żadnego parkouru. Zakończenie jest trochę złe. Nie udało się przez to głównie, że tak slonikowi ścinało. Musimy jeszcze trochę popracować nad tym, żeby nam tak nie ścinało następnym razem. No więc tak, skończył się ten odcinek, że nie przeszliśmy żadnego parkouru, ale mimo wszystko, że dziękuję, że byliście ze mną, jak przechodziliśmy ten parkour i do zobaczenia w następnym odcinku, który najprawdopodobniej pojawi się w sobotę albo nawet wcześniej. Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Niebieska Jagódka.